Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W tym tygodniu nie było ankiety. Proponowałem, żebyście napisali w komentarzu, w jaką grę lotto mamy sobie zagrać. Jest niewiele komentarzy z propozycją, są dwa, ale mimo wszystko wylosujemy, żeby nie było. Wkleimy sobie link z filmem. Filtr słów kluczowych proponuję. I wybierzmy zwycięzcę. To będzie Spider 89, emotki na wakacjach. W taką grę zagramy. A więc nie przedłużam, przechodzę na lotto. Widzimy się już za chwilkę. I zaczynamy grę. W emotki na wakacjach już grałem. Jest ta gra chyba u mnie na kanale i z tego co pamiętam, to niezbyt dobrze poszło, bo wtedy chyba nic nie wygraliśmy, ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zagrali ponownie. Może tym razem szczęście nam przyniesie ta gra. Płacimy i lecimy. Obrót. Niebieskie. Plus 6. Obrót. Czerwone. Plus 15. Jeszcze razy 2. Obrocik. Zielone. Plus 2. Dodatkowy obrót. No, fajnie. Więc kręcimy. 15. Dodatkowy obrót. No, obrotów nam sypie. Obrocik. Niebieściutkie. No. Co tym razem? Zielone. Kręćmy. Zielone. Ile mam obrotów? Jeszcze jeden, tak? I obrocik. Różowiutkie. Razy 2. Stawka. I to by było na tyle. A więc powodzenia następnym razem. Zaczynamy. Żółte. Plus 15. No, chyba z głównej wygranej to byśmy nie wygrali. Bynajmniej z moim szczęściem na pewno nie. Obrocik i niebieskie. No i jeszcze raz obrót. Fioletowe.
Stawka nam się podniosła do 80, ale co z tego? Czerwone. Wygrana 2 złote. Wow! Ostatnio w tej grze chyba nic nie trafiłem. I obrocik ostatni. Zielone. I to by było na tyle. Czyli wygraliśmy 2 złote. Saldo nam się zrównało do początkowego, bo mieliśmy dyszkę. I zaczynamy. Różowe raz 10. Obrocik. Zielone. Wygrana, złotówka i dodatkowy obrót. No to coś się dzisiaj zaczyna dziać. Obrót. Niebieskie. 21. Wygrana 5 złotych. No nie mogę. Ale wylosowaliśmy grę. No super. Jeszcze 3 obroty mamy. Czerwone. I obrocik. I ostatni obrót. Co nam przyniesie? Czerwone. I w sumie wygraliśmy 6 złotych. No jestem pełen podziwu, bo ostatnio w tą grę jak grałem, to nic nie wygrałem kompletnie. Że dzisiaj jakoś tak szczęście sprzyja. Płaćmy. Obrocik i zielone. Teraz pewnie długo, długo, długo nic, chociaż dodatkowy obrót dostaliśmy. Zielone. Obrót. Czerwone. I obrocik. Zielone. Zobaczmy, co tym razem nam się wylosuje. Niebieskie. Stawka razy 2. Czerwone. Plus 8. Dodatkowy obrót. I stawka do góry. Obrót. Różowe. 21. I stawka do góry. Ostatni niech będzie różowe. No niestety fioletowe.
Że tym razem nie udało nam się nic wygrać. Ale jesteśmy z saldem do przodu, bo zaczynaliśmy z dyszką, mamy 13. Także jest dobrze. Czerwone. Obrót. Niebieskie. Plus 4. Dodatkowe pole. I obrocik. Zielone 2. I dodatkowe pole. Obrót. Fioletowe. Jeszcze mamy dwa obroty. Zielone. Ostatni obrót, niebieskie. No i tym razem niestety powodzenia następnym razem. Płacimy. Zaczynamy. Obrocik. 19 fioletowych. Obrót. Znowu fioletowe. 4. Jednego nam zabrakło do wygranej. Obrocik. Czerwone. Dyszka. Stawka do góry. Obrót. Żółte. Plus 7. Niebieskie. Stawka do góry, ale to nic nam nie daje. <coughs> Przepraszam, a żebyśmy wygrali, to musimy trafić chociaż jednego fioletowego. Ale mamy żółtego. No i niestety powodzenia następnym razem. Ale i tak fajnie na początku nam sypnęła ta gierka. Trafiły nam się fajne losy. Zobaczymy tym razem, jaki los nam się trafił. Zielone. I dodatkowy obrót. To nas też cieszy. Żółte plus 4. I dodatkowy obrót. Fajnie. Niebieskie. Plus 8. Kupę czerwonych mamy. 19. Jest 2 złote do przodu mamy. Coś tam się zlitowało nad nami. Żółte. Plus 7. I dodatkowy obrót. No fajnie. Fioletowe. Plus 20. Staweczka do góry.
Żółte plus 6. No tutaj to raczej bym nie liczył na więcej. I zielone. Został nam jeden obrót i teraz co by było najlepsze dla nas? Trafić fioletowe. Niebieskie plus 7. Stawka do góry, ale to nic nam nie dało. Wygraliśmy 2 zł. Przez moment miałem małe problemy techniczne, ale już się uporałem. Płacimy. Ostatnia wygrana 2 zł. Jedziemy dalej. Saldo 12,90, czyli na razie jestem do przodu. Trafiliśmy żółte, zielone, plus 3, dodatkowe pole. Raz, dwa, staweczka i obrocik, żółciutkie. I obrót, różowe plus 14, zielone plus 3 i ostatni obrót i zielone plus 2. Czyli powodzenia następnym razem. Napijemy się trochę kawy i zaczynamy nową grę. Zielone plus 6, różowe plus 8, obrót plus 7 i dodatkowy obrót nam się trafił. Stawka do góry, różowiutkie i jeszcze raz obrocik, zielone, czerwone plus 3 i dodatkowy obrót, czyli mamy jeszcze dwa obroty, czyli zwiększyła nam się szansa na wygraną. I ostatni obrót, czerwone i dodatkowy obrót, czyli pozostajemy w grze. Różowe. I to by było na tyle. Przez chwilę zobaczyłem, trafiłem różowe, mówię, <laughs> dojdzie mi tutaj ten paseczek do końca, ale niestety nie udało się dwóch stówek sięgnąć. No nic, płacimy, jedziemy dalej.
I obrocik. Zaczynamy od czerwonych, plus 3. Obrót zielone, plus 5. Fioletowe, 11. Stawka do góry. Zielone. Dodatkowe pole nam się trafiło, ale mamy jeszcze dwa obroty. Fioletowe plus 7. Dodatkowy obrót. Czerwone. I ostatni. Czy się coś uda? Niebieskie. Tak myślałem, bo nic nie było niebieskich trafionych. Trzeba było wreszcie te niebieskie trafić. Powodzenia następnym razem. Wyzerowaliśmy sobie saldo na początkowe, czyli jesteśmy teraz na 0. Zaczynamy. Zielone plus 5. Obrót. Fioletowe plus 15. Dodatkowe pole i obrocik. Fioletowe plus 8. Wow! Jednego zabrakło, żeby sięgnąć 4 dyszki. Ale jeszcze mamy 3 obroty. Wszystko możliwe. Jeszcze mamy dodatkowe pole. I dwa obroty. Czerwone. No niestety trochę nam zabrakło. I ostatni obrót. Niebieskie. Tak myślałem, bo puste było. Powodzenia następnym razem. Płaćmy. Zaczynamy. Od niebieskich. Plus 10. Stawka do góry na 20. Fioletowe plus 13. Zostały nam 4 obroty. Różowe plus 12. Stawka do góry. Dwa obroty. Różowe plus 2. Zielone 15. Mamy złotóweczkę wygraną, czyli nam się los zwrócił. Fioletowe plus 8. Stawka do góry. I to by było na tyle, czyli złotóweczka wygrana. Dziękujemy Lotto. Płacimy.
I prosimy o więcej. Obrót. Żółte. Plus 10. Dodatkowy obrót. Zielone. Obrocik. Znowu zielone. Obrocik. Żółte. 12. Obrót. Niebieskie 17. Dodatkowe pole nam się utworzy i mamy jeszcze dwa obroty. Fioletowe plus 10. Stawka do góry. I ostatni obrót, co by nam najlepiej pasowało, albo żółte tutaj z 8, albo tutaj nam do niebieskich, albo złotóweczka, brakuje nam jednego zielonego. Dobra, kręcimy. Czerwone. Wiedziałem. Nie może być zbyt pięknie. Powodzenia następnym razem. Popatrzmy. Obrót. Zaczynamy od fioletowych plus 3. Fioletowe plus 2. No skromnie, tak delikatnie, ale dodatkowy obrót dostaliśmy za to. Niebieskie plus 8. Stawka do góry. Niebieskie plus 5. Dodatkowy obrót. To też nas cieszy. Różowe. Stawka do góry. Pewnie czerwony padło. Nie, fioletowe. I dodatkowy obrót. Czyli mamy 3 obroty jeszcze. Czerwone. I jednego nam brakuje do wygranej. Czerwonego. Ale mamy za to zielone. I już nie mamy obrotów. Czyli co? Czyli dupa. Powodzenia następnym razem. Płacimy. Obrót. Zaczniemy od żółtych. Plus 3. Stawka do góry. Zielone.
Stawka do góry. Obrocik. Niebieskie. Plus 16. Stawka do góry poszła nam dwa razy, czyli 20 zł. Za niebieskie. Obrót. Żółte. I dodatkowy obrót. No, korzystamy. Czerwone plus 12. Dwa obroty pozostało nam. Ponownie czerwone plus 5. I ostatni obrót żółte plus 4. Powodzenia następnym razem. No i obrót. Zaczynamy od niebieskich. Plus 4. Teraz zielone plus 4. Stawka do góry. Podwójnie. O, obracaj się. Niebieskie. Plus 6. Różowe. Plus 18. Obrót. Zielone plus 7. Obrót. Czerwone plus 8. I to by było na tyle. Lotto, zmobilizuj się i daj nam jakiś los fajny. Zaczynamy. Zielone. Plus 4. Dodatkowy obrót. Fioletowy plus 11. Żółte. Plus 8. Żółte. Plus 5. Dodatkowy obrót. Dodatkowe pole. Obrocik. Niebieskie. Plus 2. Stawka do góry. Podwójnie. I obrocik. Niebieskie. Dodatkowy obrót nam się trafił ponownie. Czyli dwa obroty jeszcze mamy. No i tutaj na tej tabelce to mamy sporo do trafienia, żeby cokolwiek wygrać, także pewnie żadnej szansy nie ma. Plus 8. Żółte, tak. Czerwone. Plus 19. Wygrana 2 złote. No, jednak, jednak. Chyba chce lotto, żebyśmy pograli trochę jeszcze. Płaćmy.
6 obrotów i zaczynamy od żółtych. Plus 24. No, jeszcze nam brakuje 6 żółciutkich i byśmy mieli 1750 zł. Ale już tam pewnie żółtych to już w tym rozdaniu to nie trafimy. Za to trafiliśmy niebieskie, zielone, plus 15. Mamy złotówkę wygraną. Niebieskie, plus 7. Stawka do góry. Obrót. Fioletowe, plus 11. No i teraz poprosimy od lotto 6 żółtych. Ech, za to dostaliśmy czerwone. <laughs> I to by było na tyle. Była nadzieja, ale niestety skończyło się jak zawsze. Płacimy i zaczynamy od koloru niebieskiego, czyli trójeczka. Dodatkowy obrót, zielone, stawka do góry, niebieskie, plus 5 i żółte, plus 26, czyli 4 nam brakuje do 1750. Tak jak ostatnio mamy dwa obroty i raczej nie ma szansy, żeby to trafić, bynajmniej z moim szczęściem. Ostatni obrót, fioletowe razy 2. No, płacimy no. Zaczniemy od fioletowych. 18, obrót. Teraz będą czerwone. Plus 3. Obrót. Zielone. Plus 3. I będą żółte. 27. Teraz 3 nam brakuje do głównej wygranej. Zielone. Dodatkowy obrót. Czerwone.
I ostatni obrót. Niebieskie. I nam zabrakło jednego do 20 zł. Powodzenia następnym razem. Kupujemy sobie los i obrocik. Zielone. Plus 5. Czerwone. Plus 7. 15. Dodatkowy obrót. Fioletowe. Plus 8. No prawie, prawie. Dwa obroty. Plus 5. Dodatkowe pole. I ostatni, nie, ostatnie dwa obroty jeszcze mamy. Źle spojrzałem. Zielone plus 4. I ostatni obrót to będzie żółte. 27, bo jak żeby inaczej. No, 3,5 tysiąca mogło być. Gdybym trafił, to bym chyba na cele charytatywne przeznaczył. Dobra, gramy w ostatnią gierkę w tym filmie. Płacimy. 6 obrotów mamy na start. Obrót zaczynamy od czerwonych. Plus 3. Stawka do góry, stawka do góry. Różowe. Plus 11. Obrocik. Niebieskie. Raz, dwa. Zielone. Czerwone. Plus 4. Fioletowe. Plus 15. Stawka do góry. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, za subskrypcję mojego kanału. I co? Zapraszam do napisania komentarza, w jaką gierkę mamy zagrać w przyszłym tygodniu, bo ankiety tym razem też nie będzie. Widzimy się za tydzień. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.